Hejka, a dzisiaj będzie odcinek z Filipem.
Cześć!
No dobra, no to zaczynamy. I wypad do restauracji. Wieczorem. Mamo, naprawdę musimy iść do restauracji wieczorem? Tak. Chodźcie, zapraszam. Chodźcie wszyscy. No już, zapraszam do środka. Oj. Chodź. <laughs>
Ej, tutaj ktoś śmieci.
Nieważne, ale to jest szóstka. Dziwne. Chodźcie dzieci, nie wtrącajcie się i musimy sobie usiąść. Tutaj może... Nie. Ja sobie przy ladzie, mam usiądę. A wy gdzie siadacie? Okej, ja już muszę iść. Dobra, no to zwolniło się miejsce, siadajcie. Dobra, mama. Siadajcie. Halo, siadajcie. Powiedziałam niewyraźnie, siadajcie tam na kanapę. Ej, daj mi moją opłaskę. Opłaskę.
No dobrze.
Ej, nie, nie bierz doniczki. Dobra. No już, siadaj.
Ale pycha.
Kochanie, to ktoś nie dojadł, to jest ugryzione.
Nie.
Jest ugryzione, widać.
To nie.
Przecież tutaj było ugryzione, o matko.
To nie było ugryzione.
Dobra, idę odłożyć, idę powiedzieć, że tutaj są kanapki i nie posprzątał ktoś. Patrzcie, kolejne nieposprzątane.
Torcik.
Kolejne nieposprzątane, no ja nie wiem. Proszę, tutaj są rzeczy, których nikt nie posprzątał, ale to są do jedzenia. A, dzieci, możemy to zjeść.
Ej, a czy...
Dobra, idź zamów jedzenie. A ty mówisz, po co trzymasz doniczkę?
Dzień dobry, poproszę trzy jedne żelki,
Dobrze, dobrze, proszę nic nie robić.
herbatę.
Nie, proszę nic nie robić, ja tutaj wszystko zrobię.
Dobrze, niech pan nadam wszystko po jednym.
Wszyscy tylko wszystko na wdynie?
Wszystko po jednym. Co jest?
Dobrze. No to proszę wyjść.
Chociaż nie.
Wszystko po jednym już pan powiedział. Okej, żelki. Żelki i to. O. I do tego jeszcze wisienka. Dobrze. No to jest torcik.
I jeszcze teraz truskawkowy zrobimy. Okej. Dobrze, no to teraz jeszcze pociachamy truskaweczkę. Okej. Dobrze. Okej, no to teraz żelki damy osobno na talerz. Nieważne, poczekaj. I tu jeszcze kawa, która jest niewypita, to ją wypiję. I dobra, no tutaj damy dwa torty na talerz. Oj, zjadłem. Czekaj, Filip, ja to zrobię. Okej, ta wisienka. No na razie będą te dania, ale potem już będzie przyszło. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień, oto zamówienie.
Dziękuję. Ja zapłacę tym diamentem.
Niam, niam. Nie, bo jeszcze nie ma wszystkiego, więc proszę jeszcze nie płacić.
Dobrze.
Ej, co wy wszystko zjedliście? Nawet na mnie daliście gryza. No właśnie, tato. Ola.
Weź sobie to.
Znaczy... Nie, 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 nie. Ja już tutaj wszystko, już, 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 już.
Ruszonko.
Już, proszę nic nie robić. Ja już, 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 już. Dobrze, teraz muszę zrobić torcik. Bo ktoś to otwarty jest. Gdzie jest ten telefon? Dobra, jest. Mam nadzieję, że to zadziała. Uff. Jeszcze jeden na szczęście jest. Dobra. I kolejny jeszcze. Nie da się zrobić nowego. O, tartę się da zrobić. Okej, i jeszcze tarta truskawkowa i jabłkowa. Okej, już mam całe zamówienie. Proszę, teraz nikt nie je.
Dobrze, ja już zapłacę.
Dziękujemy. Jeszcze proszę, proszę poczekać chwilkę. Jeszcze muszę Państwu dać i muszę Państwu skosztować, czy pyszne. Mój tort przepyszny. Tarta przepyszna, przepyszna. Przepyszna. Proszę mi dać diament. Dziękuję, na talerz wezmę go sobie. Co? Dobrze, chodźcie, bo już sowa nawet huczy. Ej, ukradnijmy tego pieska, chodźcie, idziemy.
Poczekaj, muszę wziąć
Będziemy mieć trzy w domu psy, chodźcie. Pamiętajcie o zostawieniu
łapek w górę.
wraz z subskrypcją i dzwoneczkiem. A jak coś, to nie ma Gabrysi, bo ona się obraziła. Dobra, żartuję. Ona po prostu je tam sobie żelki. Ale nie, nie ma czek. A może czekoladę je? Co?
Jest.
No ale oni jeszcze przyszli.
Poczekaj, ale patrz na to. Patrzcie na to, widzowie. Widzieliście o tym, bo ja... Nie, ale ja o tym się dowiedziałam i niech potrzyma. I oni niech wyjdą, bo... Ej, dzieciaczki, bo my musimy sobie tutaj, chodźcie, już zapraszam.
A co to, toaleta?
To jest toaleta.
Ja potrzebuję skorzystać.
Dobra, idź. No. Idziecie?
Tak.
Ja już idę też.
Tak.
Dobra, to czekamy na waszego tatę.
Ale przyjemnie.
Na papier? <laughs> Mężuś, czy czasem nie przesadziłeś
Co? No w sumie
z tym papierem? Dobra, chodźcie, już nieważne.
musiałem dużo cię wytrzeć.
Ojej. Patrzcie, jakie piękne ubranie. Filip. Mamo, przecież to jest spełnienie moich marzeń. Będę mogła nareszcie robić planki. Ej, patrz na to. Patrzcie na to, widzowie.